Philips Aqua 5000 FC6729/01 to odkurzacz bezprzewodowy z funkcją mycia podłóg. To urządzenie pozwoli Ci szybko i dokładnie odkurzyć i wymopować podłogi w mieszkaniu bez potrzeby rozwijania kabli i przełączania się między gniazdkami. Możesz także odłączyć odkurzacz ręczny, by wyczyścić np. tapicerkę. System myjący usuwa kurz, brud i plamy. Możesz dodać do wody ulubiony detergent. Antybakteryjne wkładki z mikrofibry możesz łatwo zdjąć z nasadki i umyć ręcznie lub w pralce. W opakowaniu znajdziesz dwa rodzaje wkładek, do gresu i płytek oraz bardziej delikatnych powierzchni, takich jak parkiety. Specjalna nasadka zbiera kurz zarówno z przodu urządzenia, jak i po bokach. Skutecznie zasysa brud z podłóg oraz dywanów. Nie przeoczysz żadnego okruszka. Podczas odkurzania nasadka oświetla podłogę. Konstrukcja silnika zapewnia wydajną pracę i stałą dużą moc ssania. Możesz wybrać jedną z dwóch prędkości pracy odkurzacza: standard lub turbo. Wydajny akumulator pozwoli na 50 minut pracy, pełne ładowanie baterii trwa 5 godzin. Lekki odkurzacz ręczny pomoże Ci posprzątać także poza domem. Do dokładnego sprzątania miękkich powierzchni świetnie nadaje się mini elektroszczotka. Ma wbudowany silniczek, dlatego z łatwością usunie sierść i włosy z kanap czy foteli w samochodzie. Wbudowana szczelinówka i mała szczotka usuną brud z trudno dostępnych miejsc. Łatwo opróżnisz pojemnik na kurz, wyrzucając zawartość bezpośrednio do kosza na śmieci. Urządzenie wyposażono w dwuwarstwowy filtr, który wyłapuje drobinki kurzu i wypuszcza czystsze powietrze. Filtr jest zmywalny i można go używać wielokrotnie. Wybierz Philips Aqua 5000 FC6729/01, jeśli szukasz odkurzacza z funkcją mopowania i możliwością odłączenia odkurzacza ręcznego. Po więcej informacji wejdź na stronę euro.com.pl.